Miejscach możliwe są burze i ulewy. Celestyna Grzebyta, dzień dobry, zapraszam na prognozę. W Polsce, zwłaszcza rolnikom, przydałoby się kilka bezdeszczowych dni. Tymczasem na południu Europy wciąż dają się we znaki upały i susza. W Madrycie, Atenach czy Ankarze termometry pokażą jutro trzydzieści sześć trzydzieści siedem stopni. No i brak deszczu sprawia, że rośnie zagrożenie pożarami. W naszej części kontynentu natomiast niedziela może przynieść groźne burze. Jutro taka strefa burzowa ma się rozciągać aż od Paryża przez Budapeszt, Berlin, Warszawę po Lwów, a nawet Sofię. W nocy w Polsce może padać w takim pasie od Warmii, Mazur i Podlasia przez centrum aż po Śląsk. Natomiast w pasie gór możliwe są zarówno opady, jak i burze. Noc zapowiada się bardzo ciepło, bo spodziewamy się od piętnastu stopni w Gdańsku do nawet dziewiętnastu w Katowicach. Ale uwaga, w powietrzu jest sporo wilgoci, więc nad ranem lokalnie znowu utworzą się mgły. W niedzielę prawie wszędzie pojawią się przelotne opady deszczu, na wschodzie, a także w Małopolsce również burze z gradem i ulewami, które mogą powodować lokalne zalania czy podtopienia. Najwięcej słońca ma być na północnym zachodzie, przy czym po południu na Nizinie Szczecińskiej i też na ziemi lubuskiej może popadać i zagrzmieć, przy czym tamte zjawiska nie powinny być gwałtowne. Temperatura od dwudziestu jeden stopni w Krakowie do dwudziestu sześciu w Warszawie. Wiatr chwilami umiarkowany, w czasie burz silny w porywach do osiemdziesięciu kilometrów na godzinę. Ciśnienie będzie spadać. W poniedziałek niemal wszędzie, zwłaszcza na wschodzie i w centrum, będzie deszczowo. Na Mazurach i Podlasiu możliwe są burze. Do tego w całym kraju się ochłodzi. Termometry nie pokażą więcej niż dwadzieścia dwa do dwudziestu trzech stopni, a temperaturę odczuwalną w wielu miejscach obniży silny wiatr. We wtorek poprawa pogody, będzie więcej słońca, chociaż na krańcach wschodnich i zachodnich jeszcze może popadać i zagrzmieć. Ostatnie dni lipca z temperaturą mniej więcej od dwudziestu do dwudziestu czterech stopni. Na południu i w centrum powinno być sporo słońca, natomiast na północy wciąż miejscami może padać. A w piątek, pierwszego sierpnia, znowu w całej Polsce możliwe są opady i burze. Na koniec jeszcze oczywiście sprawdźmy prognozę dla alergików. Taka ciepła, wilgotna pogoda sprawia, że w powietrzu jest wciąż dużo zarodników grzybów mikroskopowych z rodzaju Alternaria. Bardzo wysokie jest też stężenie zarodników z rodzaju Cladosporium. Za to zmniejsza się stężenie pyłku traw. W najbliższym tygodniu ono już nie przekroczy wartości średnich. I teraz to wszystko. Do zobaczenia.